Witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku z serii Jakim składem rozpocząć FIFA dwadzieścia jeden. A tym razem przechodzimy do ligi B B V A, czyli oczywiście ligi hiszpańskiej. Zapraszam do oglądania. I jestem z Wami już, pokazuję trzy składziki, tak jak w poprzednim odcinku. Zaczynamy oczywiście od początkowego składu z Hiszpanii. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, pokazuję trzy składy. Pierwszy jest taki całkowicie początkowy, czyli jaki polecam, jeżeli chcecie z danej ligi, wchodzicie i to jest pierwszy skład, na który zbieracie jakieś monety, który ni-, moim zdaniem nie będzie aż tak drogi. Drugi to już jest rozbudowany ten pierwszy skład, a trzeci to jest najlepszy potencjalny skład do Fify z danej ligi, moim zdaniem, do pierwszego FUT Champions powiedzmy. E, także zaczynamy od pierwszego składziku i mamy tutaj w bramce Hieronimo Ruliego, e, wrócił z ligi francuskiej do Villarreal, e, osiemdziesiąt pięć tutaj widzicie w divingu, także dobry refleks też osiemdziesiąt osiem, no myślę, że nie ma co się za bardzo rozwodzić bramkarzy. Jeżeli chodzi o ligę hiszpańską, mamy na bardzo wyrównanym poziomie, większość ma ocenę osiemdziesiąt dwa lub osiemdziesiąt trzy, dlatego ja po prostu wybrałem Ruliego, bo w jednej z ostatnich FIFA, to chyba była FIFA dziewiętnaście, spisywał się bardzo dobrze, dlatego czemu by nie dać go do tego składu. Idziemy od prawej obrony, mamy Oscara Demarcosza, siedemdziesiąt osiem, już troszkę pace spadł, bo w niektórych FIFach miał nawet około dziewięćdziesięciu tego pace'a. Jeszcze tu mi nie sprzyjają, bo gdzieś tam jakieś karetki, wszystko jeździ za oknami, e, ale mam nadzieję, że wam to jakoś bardzo nie będzie przeszkadzało dzisiaj. E, idźmy dalej. E, Mario Hermoso, zawodnik Atletico Madryt, osiemdziesiąt overalla, siedemdziesiąt pięć tempa, dobry defending, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć fizyczności, jest też nawet niezły dribbling, siedemdziesiąt jeden, więc myślę, że tutaj jak najbardziej będzie się spisywał, tylko zamieńcie sobie go jak coś z Koundé, bo ja już ten skład zapisałem, więc już nie zmienię go teraz, ale on jest lewonożny, a Koundé jest prawonożny, więc lepiej sobie zrobić tak, bo gdzieś tam wtedy łatwiej jest podać z lewą stroną na lewą nogą, a prawą stroną prawą nogą. I wtedy obok niego będzie Koundé, zawodnik z Sewilli, dobry zeszły sezon, siedemdziesiąt siedem pace'a, osiemdziesiąt jeden defending, siedemdziesiąt trzy e, fizyczności, siedemdziesiąt driblingu, także myślę, że on tutaj jak najbardziej na początku świetnie sobie poradzi. Następnie na lewej obronie mamy byłego zawodnika na przykład Liverpoolu, Alberto Moreno. E, fajna nawet karta, na początek bardzo dobrze się spisze, bo jest ten pace'ik, jest osiemdziesiąt pięć, nawet w miarę i defensywa, i fizyczność, wiadomo, jego wzrost nie jest jakiś tam kolosalny, tutaj chyba jest sto siedemdziesiąt jeden centymetrów, ale jak najbardziej powinien dać radę. No jeżeli Koundé chodzi o jedyny minus, to jest sto siedemdziesiąt osiem centymetrów, aczkolwiek myślę, że na początek da radę. Obok niego jest troszkę wyższy, prawie metr osiemdziesiąt pięć Hermoso, więc powinni się nawet w miarę uzupełniać. Przechodzimy na defensywną pomoc. Tu mamy Jeffreya Kondogbie, metr osiemdziesiąt osiem, świetny zawodnik.
Myślę, że on na początek da sobie radę. No, ten sześćdziesiąt dziewięć pace z roku na rok mu spada, niestety, ale świetna defensywa, świetny odbiór piłki, dobry też dribbling, więc i też w miarę niezłe podanie siedemdziesiąt pięć, więc on jest bardziej takim przecinakiem, który ma przeciąć, rozegrać tę piłkę od razu, pojedynki główkowe, przy rzutach rożnych i tak dalej, ma pomagać obrońcom, bo jest jednym tutaj z najwyższych w teamie. A dlaczego powiedziałem jednym z najwyższych? Bo jeszcze w podobnego wzrostu jest Miguel Merino, zawodnik z Realu Sociedad. Nigdy nie był jakoś grywalny, nie kojarzę, żeby on był kiedykolwiek grywalny, ale w tym roku dostał naprawdę świetną kartę. Statystyki oprócz fizyczności ma lepsze niż Jeffrey Kondogbia, ma nawet minimalnie lepszy pace, dobre też podanie, dobry dribbling, potrafi odebrać, minąć jednego balansem ciała, podać, rozegrać i myślę, że ta karta na początek będzie bardzo dobra. Przed nimi Sergio Canales z Realu Betis, w poprzedniej odsłonie miał osiemdziesiąt cztery, teraz mu spadła ocena do osiemdziesięciu dwóch, ale dobry pace'ik, dobry strzał, dobre podanie, dobry dribbling, czyli to, co ofensywny pomocnik powinien mieć na początek. Ta karta jak naj-, jak najbardziej będzie bardzo dobra, tym bardziej, że przez ten spadek oceny ta karta nie będzie jakoś bardzo droga. Jest oczywiście lewonożny, tak jest, tutaj mamy lewonożnego i lewonożnego, więc tutaj cały środek będzie lewonożny. Przejdźmy do prawej pomocy, tutaj mamy Hernaniego, bardzo szybki, dziewięćdziesiąt jeden temparz, osiemdziesiąt jeden dribbling, strzał mógł być lepszy, ale sześćdziesiąt osiem. Myślę, że na początek na tej prawej stronie zawodnik portugalski z Levante jak najbardziej powinien dać radę. Po lewej stronie mamy Cristiana Tello. E, jeszcze tutaj mamy w razie co na ławce Miltiao, ale on będzie droższy niż oni, więc to już bardziej podmiankę. E, będzie za Kunda albo Hermoso, jak tam już będziecie uważać i jaki będziecie mieć budżet. Natomiast już przejdźmy tutaj, mamy Tello, no tutaj nie ma co za dużo mówić, tak samo jak Hernani, bardzo szybki, nawet ma troszkę lepszy strzał, e, dribbling minimalnie słabszy od kolegi z prawej strony, ale na początek jak najbardziej da sobie radę. I ten, który ma wszystko wykańczać w tym składzie, czyli Kevin Gameiro, siedemdziesiąt dziewięć oceny, jest nawet dobry te-, tempo, jest w miarę ok, osiemdziesiąt sześć, jest wykończenie na siedemdziesięciu dziewięciu punktach, tutaj się kończy siedemdziesiąt sześć dribbling, więc myślę, że jak najbardziej da radę i tę ocena składu mamy siedemdziesiąt dziewięć. Tak wygląda pierwszy składzik. Przechodzimy już do drugiego. W drugim składziku mamy troszeczkę, parę zmian oczywiście. Mamy na bramce znowu Ruliego, zostawiłem go, ponieważ, tak jak już mówiłem, bramkarze są bardzo wyrównani w tej lidze, jeżeli chodzi o ten poziom osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery, jest tam bardzo ciasno, więc tutaj to już wasz wybór będzie, ale ja stawiam na Ruliego. Na prawej obronie Czapa. Dobry zawodnik, osiemdziesiąt trzy tempa, bardzo dobra fizyczność, aż osiemdziesiąt osiem, dlatego myślę, że on będzie tutaj dobry, bo mimo że niektórym się wydaje, że ten pace nie jest zbyt wielki, to jednak myślę, że on tym ciałem tutaj, tym e, przepychem myślę, że tutaj sobie poradzi, tym bardziej, że ma rate'y high high, czyli w obronie powinien też dawać radę. Później mamy Nacho Fernandeza z Realu Madryt, dobry pace'ik, dobry defensyw, dobra fizyczność, metr osiemdziesiąt, więc też taki średni wzrost na środkowego, środkowego obrońcę, ale tutaj jak najbardziej tempo zrobi swoje, a obok niego metr osiemdziesiąt sześć Eder Militao, Kat w poprzedniej wersji gry, bardzo dobry, nawet pod koniec można było nim grać i sobie jeszcze dawał radę, no ale tak naprawdę te pierwsze dwa trzy miesiące to był świetny obrońca, wiadomo, miał swoje mankamenty, ale dawał radę i myślę, że tutaj do tych początkowych składów jak najbardziej się przyda, tym bardziej, że jeszcze na początku nie będzie tych kart specjalnych tak dużo, więc nie będzie aż tak dużych różnic. Na lewej obronie mamy nowego tutaj zawodnika, można powiedzieć, jeżeli chodzi o F U T polecane karty, czyli Renan Lodi, zawodnik Atletico Madryt, dobry poprzedni sezon, zaowocował kartą osiemdziesiąt jeden w FIFA, osiemdziesiąt cztery pace'a, siedemdziesiąt pięć defensywy, siedemdziesiąt pięć fizyczności, dobry też dribbling, dobre podanie. Myślę, że zawodnik kompletny na takim poziomie średnim, czyli tutaj mówimy o cenie osiemdziesiąt jeden i mówimy o średnim składzie. Przechodzimy dalej, defensywna pomoc, pomoc i mamy tutaj nowego zawodnika, który dostał świetną kartę, jest to Fede Valverde, osiemdziesiąt trzy ocena, świetny pace, osiemdziesiąt sześć na defensywną pomoc, osiemdziesiąt fizyczności, osiemdziesiąt dribbling. No moim zdaniem to może być rewelacja e, tego sezonu. Jeszcze jakby dostał jakieś karty specjalne, wyobraźcie go sobie na przykład z takimi dwoma informami. Tym bardziej, że pierwszy inform by dostał osiemdziesiąt pięć i później już po jedno w górę, więc na przykład taki drugi, trzeci inform osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem może być bestia, nawet z dziewięćdziesięcioma tempami może skończyć. Gang Gullita się kończy, na koniec sezonu może skończyć u niego, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Fede Valverde zapowiada się w każdym razie świetnie. Jak będzie w grze, zobaczymy. Jego kolegą będzie zawodnik z Atletico Madryt, z drugiej części Madrytu. Jest to Partey, Gańczyk bodajże, tak jest, jest wysoki, w miarę metr osiemdziesiąt pięć, mamy tutaj dość wysoką tą pomoc, więc fajnie. Jest nawet dobry pace, on tutaj będzie bardziej fizyczny, do Fede powinien się idealnie zgrywać, bo Fede ma lepszy pace, ma takie szyb-, lepsze wyprowadzenie piłki, a T T ma być bardziej, e, oczywiście T T Partey, ma być bardziej do takich defensywnych, odebrać piłkę i podać dalej. A podać dalej do kogo? Do Martina Odegaarda, Norweg, wracający z wypożyczeń, bodajże ostatnim klubem jego był Real Sociedad, wraca do Realu Madryt, siedemdziesiąt osiem tempa, dobry dribbling, dobry strzał, dobre podanie na ofensywną pomoc w tym składzie. Myślę, że będzie idealną kartą. Zobaczymy, jak się będzie spisywał w grze. Przechodzimy na prawą stronę, tu mamy Rodrigo, znowu Real Madryt, ale ten Real tutaj nam troszkę wyszedł na prowadzenie.
osiemdziesiąt siedem tempa, myślę, że będzie dobrym zawodnikiem i oczywiście na zmianę mamy Hernaniego, jakby się wam grało którymś lepiej, bo Hernani jest szybszy troszkę, ale uważam, że Rodrigo może mieć taki lepszy movement, taki może być delikatniejszy w tych ruchach, może taki lepszym driblerem być po prostu. Dlatego umieściłem go na prawej stronie, na lewej mamy Bestię. Moim zdaniem Bestia dziewięćdziesiąt pięć tempa, no naprawdę będzie, o, będzie odjeżdżał tym obrońcom. Świetny dribbling, jeżeli ktoś umie driblować. Myślę, że tutaj Vinicius przy czterech, pięciu gwiazdach sztuczek i czterech słabszej nogi może być bestią na początek. Jego cena też powinna być dość mocna w tym składzie. Myślę, że może być nawet najdroższy. A na ataku mamy nikogo innego jak Łoniakiego Williamsa, dziewięćdziesiąt cztery tempa, siedemdziesiąt dziewięć strzałów, osiemdziesiąt jeden fizyki, siedemdziesiąt osiem dribbling. No karta na ten poziom idealna. Myślę, że nawet wiele tutaj dobrych kart, może być tu jakiś Messi, tu ktoś tam, a właśnie Williams będzie zamykał ten skład, bo karta jest naprawdę świetna. osiemdziesiąt jeden ocena ogólna tego składu i przechodzimy do najmocniejszego składu moim zdaniem, osiemdziesiąt siedem aż zauważcie. Zaczynamy od obrony. Najlepsza obrona moim zdaniem z Ligi Hiszpańskiej, Courtois. Oczywiście ktoś się może kłócić Ter Stegen, ktoś się może kłócić Oblak, ale ja wybieram e, Courtois, tym bardziej, że on ma dwa metry wzrostu. No naprawdę świetny sezon, świetna końcówka sezonu, świetny początek tego. E, no myślę, że tutaj e, to nie ma przełożenia na FIFA tak do końca, ale myślę, że może tym razem e, tak to przełożą. W poprzedniej był dość dobry, chociaż wiecie, że z bramkarzami zawsze jest ten problem, ale wybieram go ze względu, ze względu na wzrost, bo te dwa metry mogą zrobić różnicę nie raz. Od prawej strony mamy Carvajala. Wiadomo, tutaj może być ktoś szybszy, był Semedo, teraz już nie będzie tej alternatywy, żeby dać szybszego Semedo. Mamy Czapę, no myślę, że ten Capa mm, może być lepszy niż Carvajal. Zobaczymy, jaka będzie mechanika gry, bo nie znam jej do końca. Uważam, że Carvajal może być dobrym zawodnikiem, aczkolwiek jest to alternatywa też dla Capy, że Capa może być tutaj lepszy, aczkolwiek my dajemy Carvajala. Na środku obrony mamy tutaj dwie propozycje, nie kto inny jak Varane. Klasa sama w sobie, osiemdziesiąt dwa tempa, osiemdziesiąt siedem defensywy, osiemdziesiąt dwa fizyczności, no przy takiej ocenie musi być najle-, w najlepszym składzie z ligi B B V A, jak ja to mówię ładnie po polsku. Obok niego postawimy Clément Lenglet. Świetny sezon w poprzedniej Fifie, możemy tak to nazwać. W Barcelonie już nie aż taki dobry, ale ocena mu nie spadła. siedemdziesiąt cztery tempa, osiemdziesiąt siedem defensywy, osiemdziesiąt jeden fizyczności. Oczywiście można byłoby się kłócić i można było tu jeszcze wstawić Sergio Ramosa, ale w poprzedniej wersji Ramos aż taki dobry w zwykłej wersji nie był moim zdaniem i Lenglet z Varanem to lepsza para stoperów, ale to oczywiście moje zdanie. Na lewej obronie nie kto inny jak Jordi Alba, nadal karta bardzo grywalna, osiemdziesiąt sześć oceny, osiemdziesiąt osiem tempa, dobry też fizyczność, czucie gry, dribbling, defensywa na swoim miejscu. Oczywiście te high rate w ataku i medium w obronie może czasami kogoś przy ofensywnej grze zgubić, aczkolwiek no, ciężko znaleźć lepszego obrońcę z ligi hiszpańskiej.
Lecimy tutaj już na defensywną pomoc. Mamy Casemiro, sześćdziesiąt pięć tempa, osiemdziesiąt sześć defensywy, dziewięćdziesiąt jeden fizyczności. No myślę, że to jest bestia, jeżeli chodzi o defensywną pomoc. Pejsik może, gdyby było chociaż te pięć więcej, byłby jeszcze lepszy, ale czytanie gry i tak dalej na tym poziomie tych kart zwykłych na początek gry, no myślę, że tutaj będzie robił robotę. Obok niego usadowiłem Lukę Modricia, aczkolwiek tak mówiłem wcześniej z Fede Valverde, może wam się lepiej grać tym Fede, on może być taką ukrytą bestią w tej grze, bo ocenę nie ma wielką, ale statystyki ma genialne na defensywną pomoc i na środek pomocy. Ale umieściliśmy tu Modricia, ponieważ dałem taki skład troszkę żwawszy, żeby te podania, no, prawie ocenione na dziewięćdziesiąt się zgadzały, więc Modric mimo to, że już sezony ma coraz słabsze, osiemdziesiąt siedem ocenę utrzymał, tempo też w miarę ok, dribbling świetny z podaniami, więc umieściliśmy go na defensywnej pomocy, ale oczywiście tutaj może być zamiennik. Mamy też zamiennik w postaci Parteya, a na prawą obronę jeszcze mamy Jesusa Navasa, zapomniałbym o nim, nie Czapa, a Jesus Navas jeszcze jest taki z lepszym tempem, osiemdziesiąt cztery aż, no jak wino. Im starszy, tym lepszy. Wrócił z Manchesteru City i naprawdę gra coraz lepiej. Na S P O mamy De Jonga, no tutaj nie ma co komentować, dobry zawodnik. Na S P O dałem akurat rolę De Jongowi, aczkolwiek tu można jeszcze pokombinować i Benzemę przesunąć na S P O. I na atak dać Uniakiego Williamsa, żeby mieć takiego szybciora. Jeżeli ktoś by chciał grać cztery dwa trzy jeden, to jeszcze takie coś bym polecał, bo Benzema na S P O by myślę, że byłby genialny. Ale ustawiliśmy tu De Jonga. De Jong równocześnie może grać też na S P D czy S P, nie ma to znaczenia. De Jong myślę, że będzie dobrym zawodnikiem w tej edycji FIFA. Na prawej stronie ustawiliśmy Portu. Dostał w końcu dobrą, grywalną kartę, dziewięćdziesiąt na tempa, przy dobrych strzałach, dobrym podaniu i dobrym driblingu oraz dobrej fizyczności równa się karta na ten poziom idealna. Oczywiście zamiennikiem jest tu Leo Messi, no ale nie każdego stać będzie na początku na takie karty, więc no gdzieś trzeba troszkę ukrócić, a myślę, że Portu świetnie sobie da radę i uważam też, że lepiej mieć lepszą obronę i później dopiero na przykład dokupić Messiego czy kogoś, niż najpierw inwestować w Messiego, a obronę mieć, nie wiem, tutaj jakichś Alfredów i tracić gol za golem, bo lepiej wygrać dwa zero skromnie niż mieć jakieś wyniki pięć do pięciu. Dalej, lewa strona Hazard, no kartę ma dobrą, nadal, mimo że w sezon pierwszy w Realu miał fatalny, to osiemdziesiąt osiem oceny, osiemdziesiąt osiem tempa, dziewięćdziesiąt dwa dribbling, osiemdziesiąt dwa strzały, osiemdziesiąt trzy fizyczności. Hazard to Hazard, w FIFA osiemnaście pokazywałem mój, mój skład z tego, jak wbiłem top sto. Dostał w pierwszym miesiącu nagrodę miesiąca, zrobiłem tą kartę, do końca gry ją miałem, świetny zawodnik był. Nadal w FIFA trzyma ten dobry poziom, nie jest już najlepszym skrzydłowym, nie gdybym tego już nie powiedział, że to będzie najlepszy skrzydłowy, ale e, oczywiście na początek pierwsze dwa trzy miesiące zrobi wam tą robotę, zrobi różnicę. Oczywiście jako zamiennik mamy tutaj Ousmana Dembele, który może być nawet lepszy, ma lepszy pace, Dribbling słabszy troszkę, ale Dembele to jest taki wariacik mały, jednakże ja wybrałbym Edena Hazarda. No i na szpicy mamy Benzemę, e, który dostał ocenę osiemdziesiąt dziewięć, no szok dla mnie, że aż tak wysoko, nie sądziłem, że aż mu taką dadzą, myślałem, że jakieś osiemdziesiąt siedem, może osiemdziesiąt osiem max, a tutaj osiemdziesiąt dziewięć, naprawdę docenili go. E, siedemdziesiąt cztery pace'a, no ten pace troszkę robi różnicę, że nie jest aż taki wysoki, ale myślę, że on sobie tutaj świetnie da radę przy dobrym strzale, dobrym driblingu, świetnym zastawianiu się i dobrym podaniu będzie robił robotę. Ja bym też wolał, e, tutaj wersję drugą, zobaczył jak oni będą w grze śmigać i najwyżej De Jonga zmienił z którymś z tych i na przykład Benzemę przenieść na S P O, a na atak dacie Łoniakiego, e, Williamsa. E, tak wyglądały moje trzy składziki z Ligi Hiszpańskiej. Ja Wam dziękuję bardzo za obejrzenie i zapraszam do kolejnych odcinków i ze składów, i z FIFA, i z draftów, i z wszystkiego, co w najbliższym czasie nas czeka. Oczywiście C S i tak dalej, wszystko też, e, będzie miało miejsce. Jak wiecie, staram się po prostu wszystko jakoś to zrównoważyć. Zapraszam na dzisiejszego live'a wieczornego, który, e, już dzisiaj będzie po jednodniowej przerwie. E, I cóż, żegnam się z Wami. E, na razie.